To nie, że wyszedł sobie na ambon jakiś ksiądz i coś tam od siebie o panu Jezusku powiedział, nie? Musieliśmy iść ściany na plecach. Uwaga, nie siksujemy się na Diabła. Fiksujemy się, fokusujemy się na Jezusie, on jest mocniejszy. On jest Bogiem. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus udał się do Kafarnaum, miasta w Galilei i tam nauczał w szabat. Zdumiewali się jego nauką, gdyż słowo jego było pełne mocy. A był w synagodze człowiek, który miał w sobie ducha nieczystego. Zaczął on krzyczeć w niebogłosy: Och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wprawiło to wszystkich w zdumienie i mówili między sobą, cóż to za słowo, że z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą. I wieść o nim rozchodziła się wszędzie po okolicy. Ta synagoga w Kafarnaum, ona nie była duża i kiedy ci ludzie zobaczyli manifestację złego ducha, diabła, to nie mogli tak sobie pozostać obojętni. Ta zdecydowana reakcja Jezusa, milcz, wyjść z niego, to musiało skłonić do pytań i tych pytań mi w Kościele brakuje. Ale to są absolutnie podstawowe pytania. Kim jesteś? Dlaczego tak mówisz? To jest jakaś nowa nauka z mocą. To nie jest, że wyszedł sobie na ambon jakiś ksiądz i coś tam od siebie o Panu Jezusku powiedział, nie? Musieli mieć na pleca. Uwaga, nie fiksujemy się na diabła. Fiksujemy się, fokusujemy się. Na Jezusie. On jest mocniejszy. On jest Bogiem. On rozkazuje. Bo można się zafiksować na Niebok. Jak na lekcjach religii zaczniesz opowiadać o diable, to wszyscy słuchajcie, nie? Jesteś wierzący? Kim jest dla Ciebie Jezus Chrystus? Dlaczego Go słuchasz? Słuchasz? Opor jest? Jakie pytania? Flaks do Jezusa. Dobrego dnia. Podobał Ci się ten komentarz? Polub go. Zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał. Udostępnij. Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.